Bardzo często guzy jelita grubego rosną, nie dając żadnych dolegliwości. I często bywa, że chory z powodu niedrożności czy podniedrożności, to znaczy jest kłopot, żeby się wypróżnić i silne bóle brzucha. I wtedy taki chory w trybie pilnym trafia na stół operacyjny. W momencie, kiedy chirurg operuje, znajduje w jelicie grubym guz. Natomiast objawy wcześniejsze, i na to też zawsze warto zwracać uwagę, trzeba obserwować, jak wygląda wypróżnienie. Czy w tym kale nie ma domieszki żywoczerwonej krwi albo krwi takiej ciemnej, brunatnej, czy nie ma domieszki śluzu, czy te wypróżnienia były takie jak wcześniej, bo również zmiana częstości wypróżnień też może być objawem choroby nowotworowej. Na przykład biegunka, której wcześniej nie mieliśmy, na przykład zaparcia, których wcześniej nie było, albo na przemian zaparcia z biegunką bez żadnej konkretnej przyczyny. Bo tutaj też trzeba pamiętać, że zmiana charakteru wypróżnień może mieć związek na przykład z dietą, jakiś błąd dietetyczny, ale zawsze warto obserwować, jeżeli się wypróżniamy, jak wygląda, e, jak wygląda kał.